Zaburzenia odżywiania dotyczą coraz młodszych osób, dotyczą dzieci i młodzieży. Z reguły zaczynają się już w górnych klasach szkoły podstawowej lub na początku szkoły średniej. Niestety dotykają one zarówno chłopców, jak i dziewczynek. Wywoływane są bardzo często nierealnymi wzorami, odwoływaniem się do modeli, do sylwetek osób, które są z innych kręgów, z innych szerokości geograficznych. Czasami są to sylwetki obrobione w programach graficznych, są to nierealne modele. Dziewczynki zagładzają się, nie jedzą, odmawiają jedzenia, chcąc wyglądać w odzieży tak, jak ona wygląda na witrynie sklepowej, a manekiny na witrynach sklepowych są manekinami nierealnymi, z zaburzonymi proporcjami, są to manekiny wychudzone. Bardzo często modele, które są promowane w mediach społecznościowych, odzież, która jest promowana w mediach społecznościowych, czy osoby bardzo popularne w tych mediach, to są osoby, które modelują pewne wzory, modelują pewne zaburzenia. Zaburzenia odżywiania mają różne podłoże. Czasami wynikają z problemów relacyjnych w środowisku szkolnym, czasami wynikają z trudności z domu rodzinnego, czasami ta etiologia jest jeszcze inna. Jest to taki szczypiorek terapeutyczny w takiej cebuli problemów. Dzieci w terapii zaczynają od zaburzeń, potem pokazują się zupełnie inne historie. Dzieci i młodzież chcą być akceptowane, chcą być lubiane, chcą być postrzegane jako osoby fajne, atrakcyjne i ciekawe. Nie ma w tym niczego złego, że chcemy być akceptowani i lubiani. Dlatego dzieci próbują upodabniać się do celebrytów, do modeli, do wzorców. Chcą dzięki temu zyskać większy szacunek, większą popularność, być bardziej lubiane. To, co jest ważne w zaburzeniach odżywiania, to też to, że często to, ile ja jem, co zjem, czy ile ważę, jest jedną z nielicznych rzeczy, na które w swoim życiu mam wpływ. Jest czymś, o czym ja jako młody dorosły, jako nastolatek mogę samodzielnie zdecydować. W związku z tym często jest to też walka o autonomię. Jest to coś, na co mam wpływ w świecie, w którym na niewiele rzeczy mam wpływ. Na pewno bardzo ważne jest to, żeby w sytuacji, w której zauważam, że coś zaczyna być niepokojącego, zgłosić się po pomoc, nie zostawać z tym samemu, skorzystać z pomocy profesjonalistów, porozmawiać z osobą zaufaną.